Hej, nazywam się Kasia, a w dzisiejszym filmie będę mówić o 4 skrótach w malowaniu akwarelą, o których powinnaś wiedzieć. Koniecznie obejrzyj, a Twoja praca z akwarelą zyska na czasie i Ty w końcu odetchniesz z przyjemnością, malując akwarelą. W dzisiejszym filmie dowiesz się, po pierwsze, jak sprytnie poradzić sobie z zakryciem miejsc, których nie chcesz zamalować. Drugie, jak przyspieszyć proces schnięcia. Trzecie, jak dobrze dobrać kolory na podstawie zdjęcia. Oraz czwarte, jak poradzić sobie ze zbyt dużą ilością wody. Szczególnie zachęcam Cię do pozostania do końca filmu, ponieważ ostatni punkt jest genialny. Dorzucę do puli coś ekstra. Zacznijmy od punktu pierwszego. Jak sprawnie poradzić sobie z zakryciem miejsc, których nie chcesz zamalować? Jeżeli masz problem z zamalowywaniem miejsc, które miały być niezamalowane i nie wiesz, jak je zabezpieczyć, na przykład kiedy chciałabyś stworzyć skomplikowane tło i zabezpieczyć detal bądź też krawędzie swojej pracy, to potrzebujesz narzędzi, które ułatwią Ci zdecydowanie pracę. Rozwiązaniem jest taśma malarska oraz płyn maskujący. To zdecydowanie ułatwia żyćko z malowaniem. Już nie będziesz musiała martwić się o to, czy wyjdziesz za przysłowiową linię. I za chwileczkę pokażę Ci te dwa narzędzia w użyciu. Załóżmy, że chcę namalować kwadrat, który w środku ma koło, które ma nie być wypełnione. Rysuję sobie kwadrat oraz drugi obok. W jednym rysuję koło, mniej więcej, oraz w drugim. I dla utrudnienia dorysuję sobie takie mniejsze. I teraz tak, to wykonamy bez pomocy, a to z pomocami. Do zachowania krawędzi, zdecydowanie prostych linii i krawędzi w rysunku najlepiej sprawdza się taśma malarska. Przyklejamy. Zauważ, że warto poświęcić troszeczkę więcej czasu, żeby dobrze przykryć powierzchnie, które mają być niezamalowane. Będziesz sobie później zdecydowanie wdzięczna. A teraz przejdziemy do pokrycia tych elementów płynem maskującym. Biorę płyn maskujący i nakładam na te miejsca, które mają nie być zamalowane.
Pozostawiam to teraz do wyschnięcia. Ok, zależy mi na tym, aby te dwa kółka pozostały niezamalowane. Na pędzel mam już nałożoną farbę i lecimy. Spójrz, z jaką muszę to robić dokładnością, aby nie zamalować tych kółek. Oczywiście, jeżeli gdzieś przycisnę za mocno pędzel, no to jak widać już jest plamka. Teraz pokryję tą część, na której mam płyn maskujący oraz taśmę. I tu już sposób malowania jest zupełnie inny. Nabierasz kolor i lecisz po całości. Zobacz, jak szybka była to praca. Pozostawię to do wyschnięcia. Ok, farba jest sucha, zatem zdejmiemy sobie taśmę oraz płyn maskujący. Proszę, spójrz tylko, jakie mamy proste linie. Spójrz, jaką masz dokładność w przypadku zastosowaniu taśmy oraz płynu maskującego, a jaki bez. Ile trwało nakładanie farby tu, a tu. I przede wszystkim widać, że farba była nakładana kilka razy i nie w jednym pociągnięciu. Natomiast tutaj mamy piękną, gładką jedną warstwę. Zatem wybór należy do Ciebie.
Jeżeli chcesz dowiedzieć się, czym nakładać ten płyn maskujący, to odsyłam Cię do swojego filmu o trzech narzędziach do nakładania płynu maskującego. Oczywiście te filmy, o których wspominam, zawsze znajdziesz na końcu tego filmu. A teraz przejdźmy do punktu drugiego. Jak przyspieszyć proces schnięcia? Jeżeli irytuje Cię czekanie, aż papier wyschnie, jeżeli w trakcie malowania zdejmujesz kolor, który został wcześniej położony, i to jest też znak, że papier nie wysechł, to znaczy, że potrzebujesz narzędzia, które zdecydowanie przyspieszy Twoją pracę. I tu z pomocą przychodzi nic innego jak suszarka.
O, właśnie taka, do włosów zwykła. Tylko ostrzegam, jeżeli masz w swojej suszarce ciepłe bądź też zimne powietrze, to zalecam suszenie zimnym powietrzem. Jeżeli nie, to spokojnie, nawet susząc ciepłym powietrzem, pamiętaj, żeby pozostawić tą kartkę papieru, aby ona wyschła, bo jeżeli ona będzie ciepła, a Ty nałożysz na nią wodę, to ten papier zrobi tak i wody nie będzie. Za chwileczkę Ci to pokażę.
Biorę kolor i maluję tą część oraz tutaj obok drugą. To przesuszę zimnym, a to ciepłym strumieniem. I teraz po zimnym strumieniu papier jest chłodny, więc spokojnie możesz nałożyć wodę i zobacz, że ta woda normalnie na tym papierze stoi i możesz dodać następne kolory. Wzmocnimy kolor. Zobacz, że dalej możesz na tym kolorze pracować. A co się będzie działo, jeżeli przesuszysz papier gorącym strumieniem i nie pozostawisz go do ostudzenia? Papier jest gorący i zobacz, co się dzieje. Ta woda na momencie wsiąka do środka. Ze względu na to, tam gdzie położysz mniej i chcesz tylko zwilżyć, to on będzie o! Idealnie widać, szybko wsiąka w strukturę papieru. I taka sama sytuacja będzie, jeżeli będziesz chciała położyć kolor. Nic nim nie pomanewrujesz. Zobacz. On automatycznie wsiąka w ten papier. Więc suszarka to świetne narzędzie, ale uważaj, jakim strumieniem suszysz.
Punkt trzeci. Jak dobrze dobrać kolory na podstawie zdjęcia. Jeżeli masz problem z doborem koloru i nie wiesz, jaki kolor użyć, aby osiągnąć pożądany przez Ciebie efekt, boisz się, obawiasz się pomyłki i dobrze wiesz, że akwarela nie jest farbą kryjącą, to znak, że potrzebujesz narzędzia, które zdecydowanie ułatwi Ci pracę i pozwoli Ci na chwilę zastanowienia i dobrania odpowiedniego koloru na podstawie tego zdjęcia, z którego będziesz malowała. I tu z pomocą przychodzi wzornik kolorów. Zdecydowanie malowanie staje się przyjemniejsze. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak go wykonać, a przy okazji poćwiczyć sobie malowanie takiego oto przejścia, który nazywa się gradientem, to odsyłam Cię do filmu Gradient w akwareli, czyli krok po kroku wzornik kolorów. I tak przechodzimy do punktu czwartego, jak poradzić sobie ze zbyt dużą ilością wody. Jeżeli nabierasz za dużo wody na pędzel bądź też farby i przy kontakcie z papierem czujesz, że zdecydowanie jest tego za dużo i to wszystko zaczyna się przelewać, to znak, że potrzebujesz narzędzia, które pomoże Ci odsączyć nadmiar tej wody bądź też farby, ale zdecydowanie nie wysuszy Ci tego pędzla do końca. Zatem tu idealnym rozwiązaniem będzie gąbeczka celulozowa. Ta jest akurat czysta. To jest na przykład moja użytkowa, która jest mokra. Ona po namoczeniu zwiększa swoją objętość i to jest idealny produkt do odsączania nadmiaru wody czy też farby. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Te gąbeczki zdecydowanie pozwolą Ci zaoszczędzić ilość papieru, który zużywasz w trakcie malowania akwarelą. Jeżeli chcesz zobaczyć gąbeczkę w akcji, to odsyłam Cię do swojego filmu na temat kontroli wody, czyli jak malować akwarelą, kontrola wody, czy jest to możliwe. Gąbeczka ma również inne zastosowania, ale to zostawimy na inny film. Teraz już wiesz, jakie są 4 skróty w akwareli. Po pierwsze, to płyn maskujący i taśma maskująca, czyli taka taśma malarska. Drugie, to zdecydowanie suszarka. Trzecie, próbnik kolorów oraz czwarte to gąbka celulozowa. A zatem przyszedł czas na wisienkę. Dorzucam do puli kolejny skrót. Jeżeli masz problem z uzyskaniem różnej intensywności koloru, ale również przygotowaniem większej ilości farby, to zdecydowanie potrzebujesz tego narzędzia. Nieocenionym pomocnikiem będzie tutaj pipeta oraz miseczka, w której będziesz mogła przygotować sobie większą ilość farby. Dzięki dodawaniu wody pipetą i zawsze dodajesz czystą wodę do rozmieszania Twojego koloru, nie musisz się obawiać tego, że Twoje kolory zostaną ubrudzone, będą brudne, bądź nie będą miały takiej przejrzystości danego koloru, więc pipetka musi być. A jeżeli chodzi o miseczki, to wierz mi, że są bardzo przydatne, jeżeli wykonujesz duże prace i potrzebujesz rozrobienia jednego konkretnego koloru w dość sporej ilości. A taką miseczkę możesz kupić tak naprawdę w większości sklepów. Ta miseczka jest przeznaczona do dipów i wszelkiego rodzaju sosów, ale świetnie sprawdza się również w użytkowaniu i w malowaniu akwarelą. To na dzisiaj tyle. Pięknie Ci dziękuję za ten wspólny czas. A teraz Ty powiedz mi, czy używasz w swojej pracy któryś z tych narzędzi? Koniecznie daj mi znać w komentarzu. Jeżeli te treści są dla Ciebie interesujące, to zachęcam Cię również do subskrybowania mojego kanału. No i cóż, widzimy się w kolejnym filmie już za tydzień. Do zobaczenia! Pa!